Ulica Polna w Marzęcinie zyskała nową nawierzchnię, liczący około 300 metrów odcinek ulicy Polnej w Marzęcinie został wyremontowany. Nawierzchnia tej należącej do powiatu nowodworskiego drogi zyskała nowy asfalt. Drogę zmodernizowała firma Budimex w ramach współpracy z powiatem nowodworskim bezpłatnie. To nie pierwsza tego typu inwestycja w regionie z udziałem firmy Budimex. W obecnej chwili w ramach uzgodnień z tą firmą jest realizowana inwestycja drogowa w Łaszce.
Podczas rozmów z firmą Budimex, która wykonuje pracę na siódemce, ustaliliśmy, że firma Budimex w budowie swojego wizerunku postanowiła na rzecz powiatu nowodworskiego wykonać kilka zadań nieodpłatnie, co nas bardzo cieszyło, i prosiła o wskazanie takiej lokalizacji. Ponieważ od dłuższego czasu radni powiatu, pan Bojkowski i pan Sobociński zabiegali o to, żeby w Marzęcinie poprawić stan nawierzchni na drodze polnej. W związku z tym wskazaliśmy firmie Budimex właśnie drogę polną i drogę w Łasce. I te dwie lokalizacje zostały przez firmę Budimex wykonane, za co serdecznie dziękujemy.
Drogę, którą Państwo widzicie za mną, jeszcze parę dni temu miała zupełnie inną nawierzchnię. Była ona bardzo zniszczona, skolejnowana, liczyła sobie wiele lat. Był to efekt wieloletniej eksploatacji. Była wybudowana dawno, dawno temu, w latach 70., strasznie zniszczona. I któregoś dnia mieszkańcy rano wyjechali do pracy i wracając byli strasznie zdziwieni, ponieważ była położona właśnie nowa nawierzchnia. Jest to efekt współpracy Starostwa Powiatowego z firmą Budimex. W ramach tej współpracy wykonawca wykonał tutaj nową nawierzchnię i wykonał pod spodem podbudowę z kruszywa łamanego. Przy tym natężeniu ruchu nawierzchnia ta i cała droga będzie służyła mieszkańcom jeszcze wiele, wiele lat. Należy sobie tylko życzyć, żeby tempo inwestycji i powiatowych, i nie tylko powiatowych, ale tych, które mają miejsce na naszym terenie, było co najmniej szybkie tak, jak miało to miejsce tutaj.